Stowarzyszenie Turystyka z Pasją zaprasza na legendę studni ratuszowej. Zapraszam. Zimą roku 1655 roku pod Zamość trafił mały pododdział wojsk kozackich pod dowództwem Iwana Kazanko, żeby znaleźć tutaj schronienie oraz oddać się tutaj do służby jaśnie hetmanowi Janowi Zamoyskiemu. Świeżo przyjęty do służby młody wojak Iwan spacerował sobie po naszym pięknym zamojskim grodzie w celu lepszego zapoznania twierdzy. Gdy tak przechadzał się wieczorem wśród tych pięknych kamieni, gdzieś nieopodal usłyszał krzyk młodej niewiasty. Niewiele się zastanawiając, ruszył w tym kierunku, wodząc go ciekawość. Jego oczom ukazało się, że piękna młoda niewiasta była napastowana przez pijanego szlachcica. Niewiele młody kozak się zastanawiając, ruszył jej z odsieczą. Chwycił pijanego szlachcica za kark, rzucił na ziemię. Pijany szlachcic, podnosząc się o własnych siłach, wycedził przez zęby: tej zniewagi ci nie podaruję. I dobył szabli. Młody kozak także sięgnął po swoją szablę. Lecz niestety pijany szlachcic nie miał z nim najmniejszych szans, gdyż kozak, biegły w sztuce i rzemiosłach wojennych, miał rękę wyćwiczoną w wielu bojach. Stanął przed szlachcicem, odbijając jego cios, po czym oddając swój własny, śmiertelnie godząc napastnika. Całe to zdarzenie także usłyszało wojsko, straż miejska, która także przybiegła na miejsce zdarzenia i zauważyła, że za kozakiem roztrzęsiona stoi młoda niewiasta, wtulając się za jego plecy, w ręku kozaka zakrwawiona szabla, a na ziemi mroczący krwią pijany szlachcic. Wojsko, niewiele się zastanawiając, aresztowało kozaka, gdyż zabójstwo szlachcica to jest wielka kara. W wyniku całego tego wydarzenia młody kozak trafił pod sąd, a jego oddział wyrżnięto w pień, gdyż w sercach Polaków wciąż tkwiła nienawiść za krzywdy i za niedawne wojny, które się odbyły w Rzeczypospolitej Polskiej.
Młody kozak został skazany na dożywocie oraz ciężkie prace. W ramach odbycia swojej kary musiał wykopać pod ratuszem studnię. Praca szła długo i mozolnie. Szykany strażników oraz niedobór żywności sprawiły, że kozak bardzo szybko tracił swoje siły. Pewnej nocy, gdy tak przesiadywał w swojej celi, odwiedziła go pewna niewiasta. Okazało się, że to właśnie ta piękna młoda Ormianka, którą uratował. Dziewczyna przyszła mu podziękować za to, że ją ocalił. Przyniosła bikt, opielunek, opatrzyła go, nakarmiła. Chwilę jeszcze porozmawiali. Podziękowała mu, wręczając srebrny pierścień. I po czym wyszła. Następnego dnia pokrzepiony kozak znów poszedł do pracy, by dalej drążyć tą studnię. Kuł, drążył, kuł i drążył. Aż w pewnej chwili w ścianie pojawiła się szczelina. Ze szczeliny zrobiła się nieco większa wyrwa, by po chwili z niej wyleciała woda. Wody bardzo, bardzo szybko wzbierało. Strażnicy to zauważyli i chcieli skoczyć do studni, żeby wyciągnąć stamtąd kozaka, lecz ten dostrzegł swoją szansę i zanurzył się w odmęty. Woda bardzo szybko wezbrała i tak szybko jak wezbrała, szybko zniknęła. A na dnie nie było kozaka. Była tylko szczelina i srebrny pierścień, który został ofiarowany przez piękną Ormiankę w podzięce za pomoc. Kozaka nie ma, zniknął. Szczelina była niewielka, że nawet dorosły mąż by się przez nią nie przecisnął. Jak to się stało, że kozak zniknął? Tego niestety nikt nie wie. I może niestety się nie dowiemy. Pierścień, który leżał na dnie studni, został ofiarowany kościołowi. W inwencji za wolność kozaka. Tak właśnie wygląda ta legenda studni ratuszowej. Mam nadzieję, że Państwu się spodobało i zapraszam do nas, do Zamościa, w celu poznawania naszej pięknej, wspaniałej twierdzy. Dziękuję za uwagę. Bywajcie!
Halo? Dom uciech? Chciałbym zamówić dwie ładne dziewczynki. To tak gadasz? Zimą roku pańskiego 1655 roku wojsko pod kozackim,
Stop.
a także żeby znaleźć służbę Jana Zamoyskiego.
Dzięki.
Pijany szlachcic, wstając, stwierdził tego szlachcica. Dobra, cięcie. Na razie cięcie.
I teraz cię zrobimy na stojąco. Rafik!
Młody kozak został skażony. Skażony rufem.
<laughs> Dobra, dajesz.
To nieudane sceny to można na koniec.
Pewnie tak.
Musiał pod ratuszem wykopać studnię. Była to praca bardzo ciężka i mozolna, gdyż grunt był bardzo twardy, skalisty i cholera wie, co jeszcze pod spodem było.
Dajesz!
O, ja to 50 razy przeczytałem.
No to za mało.
Jak cudownie to brzmi.
Czekaj, czekaj.
W ramach odbycia swojej kary musiał wykopać pod studnią. Wykopał pod studnią ratusz.
I będziemy to kręcić 3 dni, a termin jest na jutro.
Aż w pewnej chwili w ścianie pojawiła się szczelina i przez tą szczelinę zaczęło zbierać się woda.